Oh shit. Here we go again.
Kurwa, ściąłem zakręt, ja pierdolę.
No, może mu powiedzieli właśnie.
Co?
Może mu powiedzieli właśnie. Pod sam koniec.
Ale, ale nie ma go na tym. Dwunasty.
Drugi. Prawie byłem pierwszy.
Okay, good work. Great pass.
Tam bardzo się ślizga ten setup.
Mój?
Tak. I sobie na prostych. A ja tak, safety car, dobra, ja zjeżdżam.
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now. Just be careful.
Ja pierdzielę.
Drop your speed, our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately.
Bo w tym momencie się nie, nie, nie mogę jechać. A, bo jestem przed wami!
Nie. Przed nami, tego na prostej.
O Jezu! O Boże! Najgorzej.
Go, go, go.
Najgorzej dla was, o Jezu!
Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track.
Tak zjeżdżam.
Zjeżdżaj, zjeżdżaj.
I tak zjeżdżam.
Okay, let's get ready
A jednak.
Kurwa.
to go racing again. The safety car is in this lap. When the field accelerates, remember, there is no overtaking until the green flags.
Powiedz, kiedy ruszysz.
Pierdzielę się, jadę teraz.
Safety car in this lap.
Nie pierdzielę się. Jadę teraz, kurwa, nie będę.
Mati, kurwa! Ja pierdolę, co za gość! Wszyscy tam z przodu ruszyli, a on kurde nadal dogrzewa opony.
Green flag.
Bo ja, kurwa wcześniej ruszyłem.
Ale kurwa, Kapiat ruszył już dwie sekundy, no ja pierdolę.
A safety car.
You're increasing the gap on the car behind by five tenths per lap. Yellow flag.
Debil. Chciał jechać kurde przez szykanę, kurde bok bok. Przez to dostałem ostrzeżenie, skurwysyn.
No, w tej szykanie się nie da.
No nie da się, on jech chciał jechać bok bok, bo byłem po wewnętrznej. Ja oszczędzam Mercy.
You're lapping around a second faster than the car ahead. Keep this up, we're leading our teammate by one point eight seconds.
Jadę na trzynastym.
On tu się rozbił.
Wow.
Okay, clear. There's been an incident on track. Got that confirmed.
Komenda został. To jest duże błędem.
Grajek? W sensie on musi zjechać, bo ja na dwunastym dojeżdżałem do mety mając sześćdziesiąt procent dopiero.
Sit down. We'll be racing to the pit stop.
A nie, Grajek został, dobra.
We'll be doing one more stop today. One stop left in our strategy.
A ja wyjechałem przed kometą, przed Yeti też. O, bardzo mocno spowalnia. Albo mi się tak wydaje po prostu.
Moc zwolni. Dobra, bądź gotowy. Ruszył.
Ruszył.
Ale kurde mnie rzuciło.
Green flag.
Antolka wziął na restarcie, czy miodą? Antolek <laughs> wyglądało to, jakby miał pozycję na starcie. Albo się nie chciał po prostu bić.
We're slowly gaining on the car in front. Try to keep this momentum.
Odjeżdża?
Nie odjeżdża.
Kurwa, Antolek wolniej się nie da?
Great. Low and we risk a penalty.
Ale ej, za długo jest V S C.
Slow your pace immediately. V S C ending, we're going green.
O, akurat zagadałem.
Maintain positive delta until the green flags.
Wow, Grajek! Dużym błędem jakimś. Albo się rozwalił, albo uśliznął.
You're losing a small amount of time to the car behind. Keep pushing.
No, jest cały twój.
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now.
<laughs> Otóż kurwa nie!
Just be careful.
A, samochód bezpieczny, ja zjeżdżam.
O. Grajek też musi zjechać.
Your speed, our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately.
O, już myślałem, że kartę dostaję, kamerę nie zjechał. O, dziwo. E, za nami zjeżdża, za nami zjeżdża, Alfa Tauri tylko nie zjeżdża.
Go, go, go. You'll be racing on the exit. Exit, exit now. Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Jest! Jest! <laughs> Przytrzymam z dala, nie chcę, żeby on... Jak ma mnie przytrzymywać dla Grajka, to nie chcę, żeby mnie ten brake checkował.
Green flag.
No, trzyma mnie.
Będzie atakował.
We've been awarded a time penalty. It will go against our finishing time at the end of the race.
Koniec wyścigu. Uszkodzę skrzydło.
Check your M F D for a new strategy
Ty?
Tak.
O.
option.
Jeszcze trzy sekundy masz.
Tak. Podbiło mnie i wpadłem w pady.
U, ta żółta tarka.
Tak.
Jest taka żółta po środku.
A ich spowolnia. Kapiat wyprzedź, kurwa.
Grajek mnie nie wyprzedzi nawet z D R S-em, ale muszę oszczędzać R S na koń-, końcówkę.
A new strategy is available on the M F D.
Bo ma słabe wyjścia z tej szykany. No dwie dziesiąte zyskuje na samej, trzy dziesiąte na samej tej szykanie. A to aż tak mocno rozwalone, że już pięć sekund?
Ja tylko trzymam komendę!
Check your M F D for a new strategy option.
To się stało.
Ja się wycofuję. Już nie mam szans walki o punkty.